Cześć! Witam Was serdecznie ponownie w nowym filmie. Jak możecie zauważyć po tytule, będą to moje rzęsy. Postanowiłam nagrać ten film i opowiedzieć troszkę na temat tego, dlaczego zrobiłam te rzęsy i dlaczego się długo zastanawiałam nad tym, żeby je przedłużyć. Przedłużyłam rzęsy ze względu na to, że po każdym zmywaniu makijażu moje oczy były bardzo zaczerwienione. Nie wiem, co było powodem tego, czy po prostu maskara, która wchodziła mi w oczy, czy płyn micelarny. Powiem Wam, że używałam różnych płynów micelarnych i za każdym razem było to samo. Rano wstawałam, miałam bardzo czerwone oczy, a w szczególności tutaj okolice górna i dolna powieka. I postanowiłam, że może przedłużę rzęsy, może zniweluję te zaczerwienienia i może poprawi mi się ta okolica wokół oczu. I zastanawiałam się bardzo długo nad tym, żeby je przedłużyć. Troszeczkę się tego obawiałam, a już dlaczego się obawiałam, to Wam powiem za chwilkę. I będąc we Wrocławiu, umówiłam się na przedłużanie rzęs u takiej pani z Ukrainy. Panie mają swój zakład fryzjerski i kosmetyczny. I stwierdziłam, zrobię to raz kozie śmierć. I powiem Wam, że miałam umówioną wizytę na godzinę 8 rano, w dzień naszego wylotu do Islandii. Nie byliśmy jeszcze z mężem w ogóle spakowani. Mężowi powiedziałam, że będzie to trwało, tak jak mnie pani poinformowała, około 2-2,5 godziny. Nie wiem, dlaczego mój mąż zakodował sobie, że to będą 2 godziny. Godzina 10, po 2 godzinach pracy tej pani, dzwoni mój telefon. Wiecie, ja leżę na łóżku, oczy zaklejone, telefon dzwoni w torebce, no nie mogę go odebrać. Przekonana jestem, że to dzwoni mój mąż. Ale cisza. Telefon się wyłączył. Za chwilkę znowuż dzwoni telefon, to już byłam w ogóle zdenerwowana. Mówię, nie no, kto do mnie dzwoni? Wiedzą, że jestem na rzęsach, więc jeżeli nie odbieram, to nie mogę odebrać, prawda? Już myślałam, że ta pani też będzie troszeczkę zdenerwowana, ale zimna krew, ta pani spokojnie robiła swoją pracę. Po nakładaniu rzęs trwało to 2,5 godziny. Pani pokazała mi lusterko, powiem Wam, że jak zobaczyłam w lusterko, powiedziałam wow. Rzęsy wyszły przepięknie, byłam bardzo zadowolona. Jeszcze takich ładnych rzęs nie miałam, a już robiłam rzęsy wcześniej.
I powiem Wam, że byłam bardzo zachwycona. Rzęsy są moje już 3 tygodnie. Tu, jak możecie zauważyć, są bardziej gęste. Tu się troszeczkę przerzadziły, ale pani, nakładając rzęsy na moje rzęsy, stwierdziła tak czy inaczej, że w tym oku mam troszeczkę mniej swoich rzęs, w tym jest gęściej, dlatego to też tak wyszło. Powiem Wam, że nie zapłaciłam dużo, bo zapłaciłam 120 zł za metodę 3D i skręt C, grubość 0,07, jakoś tak. Wróciłam do domu, mąż oczywiście zdenerwowany, ja mówię, zdążymy się spakować, na lotnisko musimy jechać dopiero o 2:00, a na lotnisko mamy 20 minut taksówką, więc zdążyliśmy się spokojnie spakować. Oczywiście mężowi bardzo się spodobały moje rzęsy, powiedział, że pięknie to wygląda i żebym sobie już je robiła i żebym je przedłużała. I chcę je przedłużać. Znalazłam już tutaj na Islandii, akurat w moim miasteczku otworzył się nowy punkt. Ponoć 3 dziewczyny się tym zajmują i będę się do nich odzywać i będę chciała u nich po prostu przedłużać, dopełniać te rzęsy. A teraz Wam opowiem, dlaczego się zastanawiałam nad zrobieniem tych rzęs. A mianowicie 2 lata temu był taki trend na YouTube, że można przedłużać sobie rzęsy samemu w domu. Dziewczyny kupowały sobie taki klej, ja też go kupiłam, to był z Ardell taki czarny klej. Oczywiście rzęski dokładnie takie same, jak panie stylistki mają w zakładach. Oczywiście siadłam, lustereczko, penseta, klej, przykleiłam piękny wachlarz. Wyszedł mi przepiękny wachlarz. Na jednym i na drugim oku były przepiękne. Dużo ich nałożyłam, także naklejałam je tutaj, wiecie, od góry. I oczywiście, nie znając się na tym, przykleiłam też i do swojej skóry. Czego oczywiście na gołe oko ja tego nie widziałam. Na pewno pani stylistka by powiedziała, matko, co pani sobie zrobiła z rzęsami. Ale w miarę bardzo ładnie to wyglądało. I to było przed naszym wyjazdem z mężem na Dominikanę. Wybieraliśmy się do mojego taty do Stanów na wesele do mojej siostry, więc chciałam mieć piękne rzęsy, a później lecieliśmy razem na Dominikanę. Więc pomyślałam, na wakacje, słońce, plaża, nie trzeba się malować, rzęsy gotowe, super. Ale oczywiście wzięłam ze sobą zestaw klej, penseta i reszta rzęs, że gdyby coś mi wypadło, to sobie dokleję. I tak codziennie, kąpiąc się, W oceanie, czy nawet w basenie, nie wiem, czy to chlor, czy słona woda, wpłynęły na to, że te rzęsy zaczęły mi coraz częściej wypadać. Na szczęście wypadały pojedyncze, więc ja myk doklejałam następne. Po powrocie do domu zaczęły mi one wypadać kępkami. I zaczęły tak strasznie wypadać, łącznie z moimi rzęsami, że w każdym oku praktycznie nie miałam rzęs. Jak chciałam pomalować maskarą, to tak, tu mi jedna rzęsa stała tak, tutaj tak, a reszta była goła. Ja się przeraziłam i sobie pomyślałam, coś ty dziewczyno sobie zrobiła z rzęsami. No mówię, nie, to jest po prostu tragedia. Nie mogłam, wyobraźcie sobie w ogóle, ale to w ogóle pomalować rzęs maskarą. One były praktycznie niewidoczne, jak mówię, tu jedna gdzieś stała, tu było goło, tam jakaś gdzieś stała. Powiem Wam, że męczyłam się z tym jakieś z 2 miesiące, dobre 2 miesiące, zanim mi te rzęsy urosły. I co robiłam przez te 2 miesiące? Codziennie przyklejałam rzęsę na pasku. To było tak męczące. Później już nabrałam w tym wprawy, ale początki były tragiczne. Ja przyklejałam ten pasek, nie wychodził równo. Tu mi gdzieś odstawało, tu mi się odklejało. Do pracy brałam ze sobą klej, pensetę i czarną kredkę, że w razie, gdyby mi się odkleiła rzęsa, żeby nie było, żeby to tak źle nie wyglądało, malowałam kredeczką i doklejałam. No powiem Wam, że się tak z tym umęczyłam, ale moje rzęsy pomalutku mi odrastały, już były widoczne, już jak maskarą malowałam, to już były króciutkie, ale były widoczne. Powiem Wam, że kupiłam sobie odżywkę, krople do oczu. To były krople Careprost. Skutek uboczny był porost rzęs. I ja oczywiście kropelka na pędzelek eyelinera i takie smarowanie jak tą Biotewal. Powiem Wam, że rzęsy mi urosły przepiękne, zrobiły się długie, gęste i już wówczas mogłam używać maskarę, już one były widoczne. Ale z czasem, było to teraz, jak lecieliśmy na urodziny do mojej koleżanki do Niemiec, pomyślałam, że fajnie by było, bo akurat byliśmy u nich przez kilka dni. Tam spaliśmy i też chciałam mieć taką wygodę na urodziny, że tylko zrobię sobie makijaż twarzy, rzęsy będę miała gotowe. I poszłam sobie przedłużyć rzęsy tutaj na Islandii. Poprosiłam o 3D, bo chciałam, żeby były gęste, ładne, widoczne. Pani mówi, dobrze, nie ma problemu. Nałożyła mi ta pani te rzęsy, ja zobaczyłam w lusterko, one wyglądały identycznie jak te rzęsy 1 do 1. Nie było takiego wow, jak mam teraz. Mówię, no trudno, nic nie poradzę, muszę się z tym pogodzić. Ja zapłaciłam 15 tysięcy koron. I wyobraźcie sobie, jakoś za 2 dni mieliśmy lot. Lecieliśmy najpierw do Zurichu, wynajęliśmy w Zurichu na lotnisku samochód, odwiedziliśmy moją mamę i pojechaliśmy do Niemiec. Lecąc w samolocie do mojej mamy, oczywiście ja się zawsze zdrzemnę. Przebudziłam się i czułam, że coś mam na policzku. Patrzę się, dwie rzęsy. Mówię, co jest grane, już tak szybko by mi rzęsy moje rosły.
Na drugi dzień u mamy, po spaniu, patrzę, 3 rzęsy na poduszce. Jak mam rzęsy na boku, jeżeli śpię, to nawet nie dotykam twarzą poduszki. Więc mówię, nie potarłam oczami po poduszce. Co tutaj może być takiego? Ale zrobiłam zdjęcie tych rzęs, żeby w razie czego tej pani napisać, że coś jest nie tak. Powiem Wam, że na trzeci dzień ja mam zdjęcia tych rzęs, to może Wam tutaj pokażę, jak one wyglądały po 3 dniach. Po 3 dniach 5 rzęs spadło mi tu na policzek i tu mi spadło 5 rzęs. Powiem Wam, że byłam bardzo zaskoczona. Pojechaliśmy do koleżanki mojej jakoś w czwartek. W sobotę była impreza. Ja powiem Wam, budzę się w piątek, a ja w tym oku, zaraz Wam pokażę to zdjęcie, mam tylko kilka rzęs. I co tu zrobić? Jutro impreza. No to co? Jedziemy do sklepu, trzeba kupić rzęsy na pasku, kupić je z klejem i trzeba przykleić. Byłam tak wściekła, bo powiem Wam, że zapłaciłam kupę kasy, a rzęsy zaczęły mi wypadać. I zrobiłam zdjęcia, wysłałam tej pani, bo miałam z nią kontakt na Messengerze i napisałam, co się dzieje. Że jak wrócę, to się do niej odezwę. Dokleiłam sobie rzęsy na pasku. Na szczęście pojechałam z mężem i ze znajomymi do DM-u. Znalazłam rzęsy razem z klejem Duo. Przykleiłam. Także rzęski miałam w miarę zrobione na imprezę. Po 7 dniach w ogóle rzęs już na moich oczach nie było. Przyjechałam do Islandii, skontaktowałam się z tą panią. Pani stwierdziła, ja bardzo panią przepraszam, ale widocznie mój klej był stary. Hello? Jak można położyć komuś rzęsy, jak można komuś przykleić rzęsy starym klejem? Studio. Kobieta profesjonalna. I ona mówi, że ona mi położyła rzęsy, do tego używając stary klej, dlatego mogły rzęsy odpaść. Jeżeli pani chce, to możemy położyć je jeszcze raz. Ja mówię, nie, proszę panią, ja chcę zwrot gotówki. Wiecie co, może gdybym była zadowolona z tych rzęs, gdyby były naprawdę taki efekt wow, może bym się zdecydowała, żeby jeszcze raz mi je nałożyła, może by było to inaczej. Ale tak, po pierwsze, nie byłam zadowolona z tych rzęs, po drugie, odpadły mi zaraz za kilka dni, a po trzecie, za dużo to kosztowało. Więc pani powiedziała, dobrze, oczywiście, ja pani zwrócę te pieniążki, bardzo przepraszam. I tak, moi drodzy, dlatego moja dla Was rada.
Trend trendem, na YouTubie może być wszystko, ale nie zgapiajcie z tego, co inni ludzie robią, a na czym się nie znacie, do czego nie jesteście przeszkoleni, bo może to się dla Was skończyć źle, tak jak dla mnie. Jeżeli się na tym nie znacie, nie róbcie tego, broń Boże, bo możecie zostać gołe, możecie nie mieć rzęs. Także taka moja dla Was przestroga. Uważajcie, do czego się zabieracie, uważajcie, co robicie. Znajdźcie naprawdę, naprawdę dobrą stylistkę do przedłużania rzęs. Zobaczcie jej pracę, tak jak ja to zrobiłam we Wrocławiu. Pani pokazała mi swoje prace na swoim Facebooku. Miała swój taki album ze zdjęciami, że to były jej prace. W swoim telefonie miała album swoich zdjęć, swoich prac. Także to było dla mnie profesjonalne. I ta pani robiła nie półtorej godziny, a 2,5. I sama mi powiedziała, żeby zrobić dobrze rzęsy, porządnie, profesjonalnie, to trzeba na to przeznaczyć czas. I pytałam się tej pani, bo dużo słyszałam stwierdzeń, że jeżeli ktoś przedłuża rzęsy, to one się bardzo niszczą. Raczej nasze własne rzęsy, że się wówczas niszczą. Powiedziała, że to nie jest tak. Jeżeli coś jest zrobione, jeżeli rzęsy są przedłużone profesjonalnie, to nasze rzęsy wcale się nie niszczą, wcale nie marnieją. Po prostu nasza rzęsa co jakiś czas wypada i wówczas ona wypada z tą kępką. Jeżeli one są dobrze przedłużone, to w te miejsce wyrasta nowa rzęsa. Jeżeli one są dobrze przedłużone, to nie mają prawa nasze rzęsy się zniszczyć. No chyba że jest to zrobione nieprofesjonalnie, tak jak ja to zrobiłam sama. Także moi drodzy, taka moja przestroga. Jeżeli chcecie przedłużyć rzęsy, ja wiem, że jest na pewno dużo ludzi za i dużo przeciw. Ja teraz jestem zadowolona. Zobaczymy, jak będę je dopełniać, jak tutaj mi panie zrobią te rzęsy. Mam nadzieję, że będę zadowolona. Jeśli nie, odczekam swoje, aż one urosną, wypadną i po prostu będę ewentualnie robić je we Wrocławiu raz na jakiś czas. Także tak, moi drodzy, taka moja przestroga dla Was. Mam nadzieję, że weźmiecie sobie to do serca, moje uwagi na temat rzęs, że to przemyślicie. Ja będę się z Wami już żegnać. Pamiętajcie, że moje filmy są zawsze co środę o godzinie 18 i w każdą sobotę o godzinie 10. Zapraszam Was do oglądania. Zapraszam również do subskrybowania mojego kanału. Piszcie komentarze, bądźcie ze mną w kontakcie, Instagram, mail, na co macie ochotę. A Wy tymczasem trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w następnych filmach. Buziaczki, pa!